Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z gry Call of Duty Warzone na moim kanale. Dzisiaj polecimy sobie, e, polecimy sobie na farmę. Jeżeli wam się materiał spodoba, no to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień. Gramy solóweczki oczywiście, e, bo solówki są, wydaje mi się, że najlepsze w tym kodzie. E, chyba że macie skład, który naprawdę już dużo tą grę ogarnia, bo jest ciężko, jest ciężko ludzie w składzie. Ja też jestem jeszcze za słaby, żeby e, grać w składach w sumie takich e, ogarniętych, dlatego klikamy sobie te solóweczki, próbuję ćwiczyć swojego aima, e, jak i również zestawy broni, więc e, troszkę jeszcze czasu zajmie, zanim, zajmie, zanim ogarnę tą gierkę, bo to jest naprawdę dużo rzeczy do ogarnięcia. E, I na start mamy fala. Fal jest, ludzie, według mnie jedną ze słabych broni, e, chyba że macie jakoś fajnie go przygotowanego. Mi się z fala jeszcze nie udało w sumie chyba nikogo zabić, chociaż parę strzałów oddałem kiedyś gościowi w łeb i go nie zdjąłem, e, co było dla mnie słabą strasznie rzeczą. E, dobra, pyk, jakieś wydaje mi się, że on ma małe obrażenia, nie wiem dlaczego, wolę zwykłe snajperki, bo ten fal gdzieś mi nie siedzi. E, bawiłem się troszkę w ustawieniach tutaj e, sterowania i muszę chyba zmienić e, sensa, bo na dziewięć, e, skręcę go tutaj na cztery, siedem i pół miałem, skręcę go na cztery, wydaje mi się, że może mi się grać e, całkiem lepiej na tym, zobaczymy jeszcze. Jak teraz się będzie... Nie, cztery to jest za mało, sześć. Dajmy sześć. E, może teraz będzie trochę lepiej, bo wydawało mi się, że ten celownik mi e, za szybko lata, jak przed chwilą pograłem sobie parę meczyków. Oj, coś słyszę. Dobra, co tutaj mamy? Karę. O, kara sobie wezmę. I mamy katapultę. Katapulty to ja nie chcę. Dobra, ale karek całkiem spoko i z tym karem można już tutaj jakieś heady ustrzelić, nie? Podstawą jest to, żeby zebrać tutaj pitos jakiś. A my tego pitosu na razie mamy jeszcze za mało. To jest... Konus bierzemy oczywiście. Wydaje mi się, że to jest mega fajna opcja. I lecimy tutaj po kontrakt. Jak ten kontrakt weźmiemy, to będziemy mogli wyczyścić jakiegoś gościa. Nie pojawi nam się przynajmniej na mapie, gdzie on mniej więcej się znajduje. I będziemy mogli polecieć już powoli za jakimiś fragami. Więc spokojnie tutaj. Tam coś słychać. Cały czas w tym kodzie słychać jakieś dźwięki, dlatego się tak często odcinam i próbuję skupić bardziej na grze. Dobra, jak tam wyjść na górę? Chyba od środka to jest drabinka gdzieś. Na tym placu, dokładnie nie wiem. Dobra, pyk. To jest kolejna skrzynia. Jest gość! O ty! Najgorszy. Patrzcie, jak szybko żeśmy go wyczaili. Nie otworzył skrzynkę i zginął. E, troszkę mu to nie pykło. dziewięć siedemset mamy. Dobra, idziemy do sklepu na prosto. Ten kontrakt mnie na razie już nie interesuje. Próbujemy ogarnąć szybki sklepik, sklepik na downtown.
Mam tu handlarza. Może mieć przydatne rzeczy.
I wtedy z naszymi perkami już będzie można pograć sobie, nie? Ktoś tam strzela na daleko. To jest niebezpieczne tutaj trochę miejscowa. Bo, bo, bo możemy dostać z każdej strony. Na te dachy można wszystkie wyjść, na te wszystkie dachy da się e, jakoś dostać. Więc jest to taka jedna z niebezpiecznych troszkę miejscówek. Dobra, osłonki mamy, to mamy, możemy szybko zrzucić tutaj ogarnąć. Dawaj skrzyneczkę.
Pyk, pyk, własny zestaw jedynka. Mamy przygotowany tutaj. On mnie najbardziej interesuje. Jest jeszcze jakaś skrzyneczka, oczywiście otwieramy, żeby kasę zebrać. cztery trzysta, mamy na samoreanimację. Więc szybki sklepik jeszcze raz będzie odwiedzany. Pyk. Samoreanimacja i uciszenie sobie bierzemy. Dobra, pyk. Kolejna skrzynka, jeden frag na koncie na razie. Więc yy, zaczynamy na spokojnie, a jak będzie później? Czas pokaże. Dobra, udało mi się znaleźć drabinkę jakoś, więc możemy na górę powoli dzidować, jeszcze obczaić, że tam nikogo nie ma, żeby nas tutaj nie zdjęli. Pamiętajcie, że zawsze trzeba się w tym kodzie rozglądać, nie? E, kontrakt na ludzi to się opłaca brać, bo e, często, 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 często ci ludzie giną i później mamy free pitos tak zwany. No na spokojnie, pyk, tutaj troszkę ryzykowaliśmy. Koleś jest gdzieś przede mną. Gdzieś przede mną tam biega na tych domkach. Ja tam za bardzo nie mam jak się dostać aktualnie. Więc pilnujemy tego dachu, nie? Na ten domek duży chyba też się da wyjść jakoś, ale dokładnie nie wiem jak. O, strzela się nasz kontrakt. I czy tam zaraz będzie dedówka? Fajnie by było, gdyby ktoś go zdjął, nie? Jak ktoś go zdejmie, to już będziemy na plus. Tam pewnie nie doskoczę, dlatego nie chcę tak szaleć. Ten kontrakt jest na ziemi. Dobra, idziemy tam ludzie, idziemy. Najwyżej mamy jeszcze gułag, będziemy mieli okazję się odratować. Podchodzimy do przodu, odpalamy sobie wizję. Ktoś zginie zaraz, tylko czy to zginie osoba, którą mamy na kontrakcie, czy to zginie ziomek ten drugi, nie? Dobra, już widzimy, że przed nami coś tu jest. Trzeba się słuchać, słuchać teraz mocno. Jeden to jest na blisko. Drugi może być troszkę dalej. Jeden jest tutaj na budynku w ogóle na blisko. On jest przed nami. Odpalamy martwą ciszę. Wbijamy tutaj do budynku, może się da wyjść jakoś. Na ten budynek tędy. Nie ogarniam. Jezu, myślałem, że to jest gość, a to krzak był. Muszę to, tą amunicję też zmienić tutaj. Mam na broni tą amunicję, e, która... Której jest trzydzieści dwa, ma podobno mocniejsze pociski, ale to średnio się sprawdza, powiem wam szczerze. Dużo lepiej działały, wydaje mi się, że bronie, które miały więcej ammo. Dobra, tego gościa na tym dachu pasowałoby jakoś sprzątnąć, nie? Ale za bardzo nie wiem jak, nie wiem jak tam wyjść. O, tu jest winda, są schody, dobra, są schody. Idziemy na górę. I tutaj czuję, że z góry będę miał bicie na niego i go spróbujemy zdjąć. Jesteśmy na dziesiątym piętrze. Ile ten budynek ma pięter, nie? Masakra, jedenaste piętro. Idziemy cały czas do góry, cały czas do góry. I jeszcze końca nie widać. trzynaste piętro, czternaste tutaj będzie. Jest czternaste, jest tu jakieś wyjście, ale mamy jeszcze wyżej tutaj możliwość wyjścia na piętnaste piętro. Dobra, piętnaście piętro ten budynek ma. I tutaj z góry czuję, że tego gościa będę mógł delikatnie zdjąć. Więc pyk na murek. Jest tutaj pode mną. Pyk! Dostał po kewie. Nie ma głowy. Mocno zbity, ale patrzcie, brakuje tego ammo, brakuje tego ammo.
Dobra, mamy ludzie fraga i kontrakt zrobiony, nie? Szkoda, że nie trafiłem ze snajperki w głowę, bo byśmy mieli wtedy free killa. Tak musieliśmy troszkę się tutaj e, pomęczyć. Dobra, trzy tysiące osiemset. Na razie nikogo dookoła nie widzę, ale mamy budynek w miarę taki e, taktyczny i na tym budynku sobie pogramy chwilę. O, gość nas jakiś podjeżdża! Z R P G-iem w ogóle wyskoczył. No nieźle. Szybkie leczonko. On się sam zabił. Strzelił z R P G i się sam zabił, ludzie. Najgorzej, nie? Ale mogliśmy zginąć przez to, więc trzeba uważać. M cztery miał tutaj na zacisku. Eee, czy miał tutaj jakieś fajne granaciki? W te, takich momentach jest bardzo dobra ta. E, o, jest tam kolejny wariat. Bang! Dobra, w takich momentach bardzo fajnie działa, e, moi drodzy, mina zbliżeniowa, nie? Bo wtedy wiemy, że ktoś nas podjeżdża. Tak? No widzieliście, sneaky. Gość się przyczaił, no i byśmy wykręcili tutaj niezłego fikoła. Okej, podjeżdża mnie kolejny koleś. Jak możemy zauważyć tutaj na e, radarku, gdzieś jest niedaleko, patrzcie tutaj. osiem metrów od nas. Więc spokojnie teraz. Na spokojniutko, na cichacza. Te drzwi się zaraz otworzą i wejdzie gość. Patrzcie tutaj. jedenaście metrów przed nami. O, dostałem kulkę skądś? Mamy samoreanimację, mogę ogarnąć tutaj szybko jeszcze. Czy on mnie widzi? Pewnie jeszcze nie widzi tutaj, tutaj się możemy skitrać. I załadował mi kolejną kulkę. Dobra, ja na ten dach sobie skoczę e, i te itemy podniosę i tego gościa spróbuję tutaj zaraz zdjąć, tylko musimy wygrać gułag. Mamy gułag, ludzie, musimy teraz wygrać, żeby się uratować jakoś. Oj, gość mnie obija tymi kamieniami najgorzej. Rocki latają. Rzućmy tam granat. O. Mamy gościa, wpakował się prosto w granacik i mamy, ludzie, gułag zwyciężony. Musimy teraz polecieć na downtown, na miejscówkę, w której byliśmy przed chwilą, nie? Fajnie było sobie to podnieść i tu strefa też leci zaraz. Tylko który to był dokładnie budynek, to ja nie mam pojęcia. Eee, tutaj porozglądajmy się. Ej, nie pamiętam, który to był budynek. Najgorzej, najgorzej, gdzieś tutaj. Tam chyba padliśmy. Dobra, nieważne. Lecę po zrzut uzbrojenia. Odpalamy szybki spadochronik, pyk. Bierzemy te rzeczy. I próbujemy, ludzie, tutaj coś zrobić jeszcze, nie? Bo zginęliśmy bardzo szybko, zginęliśmy bezsensownie trochę. Ta strefa kolejna już leci, więc na ten budynek nie zdążę wyjść. Trzeba uważać, spadochronik się odpalił. Wybiega. Mamy, ludzie, fraga, więc elegancko. I ten gość, mam nadzieję, że przyniósł mi Amunicję! Dobiliśmy go od razu. Ej, nie spodziewałem się, że ma tego respa, nie? Przyniósł nam amunicję, więc luźno. Kewy mamy, amunicję mamy. Eee, też mamy nalot precyzyjny. Dobrze, że udało nam się go zdjąć, bo mamy teraz, ludzie, jakiś powrót do gierki, nie? Inaczej był troszkę problem. Eee, wróciliśmy, osiem tysięcy w ogóle nam dały jeszcze, więc e, mamy tutaj zapas gotówki piękny. Dobra, do snajperki ammo też się zgadza. Jakieś granaciki może. Ta sama reanimacja gościa, nie? Nie wiedziałem, że on ma. Brakłoby mi amunicji, mielibyśmy problem. Gość miał jakąś taką emeczkę dziwną. E, I spróbuję tą jego M-ką zagrać. czterdzieści osiem ammo, ile? Ma tam sześćdziesiąt ammo w niej. Spróbujemy jego M-ką zagrać, bo może jest lepsza od mojej i sobie taką M-kę zrobię. Tak, bardzo bym chciał, żeby to był koleś, który nas zdjął ze snajperki i taka karma, nie? Jakby wróciła na niego. To by było piękne, e, ale nie wiem, później będzie to widać na nagraniu, czy właśnie to był ten gość, czy nie. Będę sobie mógł sprawdzić, bo teraz nie byłem w stanie się skupić, e, jaki to był nick, nie? Tam są jakieś strzały po prawej stronie, ale nikogo nie widzę. Mamy nalot jak coś precyzyjny, e, więc jak ktoś nam tutaj wyskoczy, to będziemy mogli tutaj sobie zdjąć. W pobliżu aktywowano urządzenie zwiadowcze, więc tutaj niedaleko e, ktoś robi zwiad. Ale mnie to nie interesuje, ludzie. Ja bym chciał pójść sobie samo reanimację kupić. Najlepiej i tego, i... I jakieś kiewiki uzupełnił, nie? O, leci spadochroniarz, leci spadochroniarz. Nad nami centralnie. Tutaj przed sekundą wylądował gość, którego bym chciał sobie zdjąć. O, kiewiki już mamy. Więc kupujemy tutaj samoreanimację. Dobra, kewy trzy. Nie no, uzupełniamy na maksa, nie? Troszkę drogo to wyjdzie, ale kewy musimy mieć uzupełnione. Tu jest młyn. Przed nami na stacji jest młyn, dwóch gości. Przy tym helikopterku się strzelało. To idziemy na cicho. Jest tam jeden na daleko. O, tutaj go mamy. Dobra, leży. Drużyna wyeliminowana, jeden frag zdjęty. Ej, fajna ta M K, widzieliście, jak szybko go się położył? To jest ta różnica właśnie w broniach, jak macie fajnie przygotowane zestawy. Ja takiego zestawiku jeszcze teoretycznie mam, ale to jeszcze nie jest to. No i patrzcie, tutaj gościa szybko zdjąłem, mając właśnie ten taki pakiecik. O, kolego. Widziałem tą głowę i widziałem ten strzał, więc mamy kolejnego fraga tutaj na koncie. Siódmy frag już, więc wyklikaliśmy paru gości. Kewiki, kewiki idziemy uzupełnić jeszcze, bo ten gość miał. Mam nadzieję, że miał wszystkie. Miał pięć kewów, elegancko. Dobra, jesteśmy w miarę, w miarę dobrze ustawieni, ale nie mamy żadnej skrytki. A tutaj skrytka jest, ludzie, bardzo ważna, żeby się do jakiegoś domku schować i najlepiej wyciągać z okien, bo jak jesteśmy na openie, to możemy szybkiego fikoła wykręcić. Ten gościa strzał ze snajperki go położył. Było nie wychylać, gościu, było nie wychylać. E, szybko żeśmy go sobie połamali. I elegancko, dobra, pyk, patrzymy, co tutaj się dzieje. Nalot najwyżej rzucimy komuś na dachu, jak będzie siedział, nie? Na ten dach już nie. Tutaj wydaje mi się, że jest czysto. Bless R N G, ludzie.
Bless R N G. Idziemy ogarnąć tą stronę. Tu jest czysto, nikt nam nie biegnie. Nikt tutaj nie smrodzi. Zobaczmy jeszcze tutaj delikatnie. Jedna obiegowa, druga obiegowa. O, ktoś tu na lesie strzela. Ten las jest, ludzie, ostrzeliwowany. Więc tam by można było się wcelować, nie? Ale czy ja chcę? No na razie spokojnie, bo ten dach obok też jest niebezpieczny z lewej strony. Ktoś może być, nie? Na tej promenadzie. Nigdy nic nie wiadomo. Dobra, ten domek czysty, ten domek czysty. I ten las mamy zajęty. Na tym lesie są goście. O nie, utracono połączenie z serwerem. Wyrzuciło serwery koda. Oj ludzie, widzimy się może zaraz w kolejnym meczu. Dobra ludzie, przed chwilą wyrzuciło nam serwerki, teraz lądujemy na hotelu. E, troszkę zmodyfikowałem sobie moją M cztery teraz i zobaczymy, jak nam się będzie grało. Wyskakujemy tutaj szybko. Mamy jednego chłopa już do obicia, lekko obity, ale fraga z tego nie ma, dlatego szybko zlatujemy na dół. E, odcinamy spadochron raz, odpalamy się tutaj i szukamy go. To fraga trzeba szybciutko zdobyć, nie? Żeby zaraz nie było kłopotów. Tędy nam uciekł. Kiedy za koszem? Dobra, mamy ludzie, mamy ludzie jednego fraga. No i troszkę niebezpiecznie. Troszkę niebezpiecznie, bo gość mnie dosyć mocno obił. E, konusa sobie wezmę, bo ma tutaj przycelowanie. Nie, nie mamy kewików już. Więc mały problem tutaj na dzielnicy, ale jest sklep, więc w tym sklepie sobie zaraz kupimy. Brakuje nam pięćset. E, to powinniśmy tutaj zaraz ogarnąć e, na tych domeczkach, bo tutaj ogólnie jest dużo pieniędzy. E, często się respią tutaj e, skrzyneczki, jest dużo skrzynek w ma małej powierzchni, więc można tutaj e, naprawdę ciekawie poszaleć. Dobra, pyk, co tu mamy? Skara. Skar jest mocną bronią, e, ale aktualnie go nie chcę. Na ten budynek można jakoś wyskoczyć. E, pewnie można po tym mureczku. O Jezu, spadłem. Pyk. Dobra, jest kewik, oczywiście musiałem go e, zgarnąć i tutaj mamy kolejną amunicję. Dobra, bierzemy to. Liczymy zaraz tutaj na farta, nie? Że uda nam się jakoś większą gotóweczkę ogarnąć. E, to wtedy sobie kupimy zestaw z perkami i będzie całkiem inna gra. Zobaczymy, jak ta nowa M K będzie działała w ogóle, nie? Bo e, tą emeczkę zmieniłem na sześćdziesiąt amunicji, e, jak i również zmieniłem w niej celownik, więc zobaczymy, jak to będzie e, sobie latało. Dobra, to bierzemy, to bierzemy. Heavy oczywiście musimy uzupełnić na maksa. Więc pyk i został nam jeszcze tutaj hotel i tamta jakby apteka do przelucenia. Mam nadzieję, że to będą szczęśliwe miejsca e, i uda nam się zawinąć tutaj jakiś większy pitosik, nie? Dobra, to bierzemy, to bierzemy. trzy dziewięćset, no na kewy teoretycznie nas stać.
Ale nie stać nas tutaj na jakiś zestaw broni. A ten zestawik wydaje mi się, że jest bardzo ważny. Tylko kewy są ważniejsze, nie? Są pieniążki, kolejny kewik. Ej, kewy może uda się znaleźć jeszcze, nie? E, jak pójdziemy do tego hotelu. Jak znajdziemy kewy, e, tak co najmniej trzy, no to wtedy przyryzykujemy tutaj od razu w zestaw. Dobra, udało się znaleźć jakieś kewy, mamy trzy kewy, siedem trzysta. E, troszkę pieniędzy też było w tym budynku, dlatego mocno raszujemy teraz na sklep. E, ładujemy w siebie te wszystkie perki, dodatki i zaczynamy, ludzie, gierkę. Na razie jeden frag, sto osób w grze. Jezu, gdzie ten sklep jest? Się zaplątałem tutaj. Maseczkę oczywiście biorę. E, nie, tu jest chłop. O, ale się przestraszyłem, myślałem, że już będzie po mnie. O Jezu, chłop jak kampił. No, mnie tutaj nie było, a maseczka leż leżała, więc mogłem tutaj pomyśleć. E, ale dobra, udało mi się ogarnąć tego najgorszego gracza. E, no ale mamy dzięki temu kewy, mamy maksymalny, e, tutaj maksymalną liczbę kewów, bierzemy zrzut. Oj, coś z przodu strzela dalej, mamy jeszcze tam jakiegoś snajperka. Czy to nie był snajperek aktualnie, ale zdążył mnie obić tutaj dosyć mocno. A do zrzutu nie podejdę teraz, jak mnie tutaj będzie gość cisnął. Ja nie widzę go aktualno. Próbuję podejść do tego zrzutu, może tutaj należąco, pyk. Własny zestaw. Bierzemy tą emeczkę. Rozbity gościa. Mamy rozbitego, ale nie udało nam się fraga zdobyć, no najgorzej, ludzie, bo mnie zbił. Ale wcelowany dziad był, ale patrzcie, było dwóch gości, nie? Jeden stał na dole, drugi stał na górce i jeden czekał, aż drugi padnie i dopiero wtedy zaczął atakować. No najgorzej, ludzie, najgorzej. Mamy gułag, ludzie, jest szansa powrotu jeszcze. Tu jest gość. Pyk. Pyk, dobra, mamy, ludzie, wyczyszczony gułag. E, próbujemy wrócić na tą miejscówę, no będę tam próbował wrócić na ten hotel, chociaż nie wiem, gdzie się pojawię tutaj. Jezu, na militarce aż. Aż na militarce, ja mam respa tam. Trochę daleko, ale spróbujemy, ludzie, może coś się uda jeszcze podnieść. O, tu jest, ludzie, podjazd, ten koleś się strzela, jeszcze jeden jest tutaj na dachu, patrzcie na to. Pyk. Sniki się przyczajmy. Dobra, mamy gościa zdjętego. Dobijamy wariata, żeby nam się nie uleczył. Dobra, mamy bronię, mamy bronię, mam nadzieję, że to był koleś, który mnie zdjął. Ej, to jest moja M K, to jest koleś, który mnie zdjął. Więc szybko tutaj karma wróciła, wariacie. Eee, pyk. Bierzemy kolimator. O, obijamy gościa, ale ucieka, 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 ucieka. W tej ciężarówce ciężko jest gościa zdjąć jakiegoś. Ważne, że zdjęliśmy gościa, który nam tutaj tak dużo nasmrodził, nie? Więc mamy wyczyszczonego typ piarza, najgorszego, jeszcze B S P nam przyniósł. Szkoda, że ten gułag straciliśmy. No ale nie może, ludzie, być za zero, nie? O, ten gość odjechał. Odjechał tam na kampika. Nie, no to jest mój zestaw broni, gościu. I ty mi tak ukradłeś to wszystko. Riperinho, patrzcie, to są nasze trupki.
Bierzemy tutaj wszystko, zbieramy. Ostrzał kasetowy, B S P, wolę B S P niż ten ostrzał. E, to biorę. Kewiki mamy odnowione. Samo reanimację bym chciał kupić, ale tego już chyba nie kupię. Chociaż mamy dużą skrzynię. Jest ludzie, nawet pieniądze mam na samoreanimację. E, więc jesteśmy tutaj e, w stu procentach uratowani. Dobra, pyk. Tutaj miał ktoś jeszcze strzykawka, to nie. E, maseczka, to nie. Interesuje mnie tutaj coś takiego jak ten radar, czujnik pulsu jest. Jakieś granaciki, termit jest. Maskę bierzemy. Dobra, wszystko mamy ludzie, wracamy do gierki. Tacy byli cwani, no i mu to, no i im to nie wyszło, nie? Gość tam kampił i kampił tutaj przedtem na tej góreczce, później przykampił tam i chciał nas porobić, ale tym razem mu się nie udało, więc my spadamy stąd. A gość nie przyczaił w ogóle, że mu ktoś na głowę spadł z tyłu, nie? <laughs> Ze spadochronu i surprise! Poradziliśmy sobie z nim. Jeden gość jest pod nami jeszcze, patrzcie tutaj. To jest koleś, który mógł wygrać gułag i nam tutaj zaraz wjedzie na łeb. To spokojnie, popatrzmy tutaj delikatnie. Lecą samoloty z nalotem. Na spokojnie ludzie, na spokojnie, bo albo dostaniemy zaraz plecy, albo... Jest gość, jest gość, biegnie tutaj pod górkę, patrzcie. Pyk, dostał po kewie. Dobra, nietrafiony. Bierzemy lunetę. Leży gość, mamy bardzo dużo amunicji, to mogliśmy tutaj poszaleć. Dlatego to jest fajne w tej M R C, nie? Że, że mamy też sześćdziesięcio yy, a nabojowy magazynek. No teraz to można szaleć. Ten trzydziestka dwójka jednak jest useless. Niby jest mocniejszy ammo, ale jednak, jednak jest duże ryzyko, że możemy fikołka wykręcić, nie? Dobra, podchodzę tutaj. Co on miał ciekawego? Nic nie miał, miał sam pistolet, leciał chyba do zrzutu. E, chciał się uratować, no ale mu nie wyszło. Dobra, ja idę pod sklep, bo tam był ostrzał, ten kasetonowy jeszcze, czy kasetowy. I sobie to ogarniemy, dlatego że... Szkoda marnować, nie? Szkoda marnować. Jak jest, to warto zawsze podnieść. Mamy kawa na maksa uzupełnione, amunicja też jest w bardzo dobrym tutaj e, stanie u mnie aktualnie. E, a snajperkę musimy przeładować, trzeba tutaj załadować wszystkie bronie, żeby być na bieżąco tutaj z pełnymi magazynkami. Tutaj sobie wyskoczmy. I teraz ludzie, e, obczajamy mocno sytuację, czy nie ma nigdzie przeciwników. Bo może być zaraz tutaj naprawdę, naprawdę ciekawie, nie? Tutaj strefa idzie. Tam na górce przedtem siedzieli, ale B S P mi nikogo nie pokazywało. Ale jakieś strzały słychać tutaj za górką. Nie tak blisko za górką, bo są na daleko. Eee, ale trzeba obczaić, bo to się tak wydaje, że niby nie słychać, niby na daleko, a zaraz gość nam wyskoczy za góreczki, nie? A biorę, biorę celownik oczywiście na blisko. Troszkę wolniej przymierza teraz ta emeczka. Ale wydaje mi się, że i tak ten celownik przybliżeniem jest totalnym sztosem i warto go używać. Dobra, popatrzmy tutaj.
Zerkam sobie tym radarkiem, czy nikogo nie ma czasem. Eee, wiem, że mi go może teraz nikogo, może, może mi tutaj teraz nikogo nie pokazać. Eee, ten radar, bo dużo ludzi ma e, w tym momencie już perki. Ale warto zawsze sobie takiego skana delikatnego zrobić. Jest snajper jakiś z przodu. Jest gdzieś z przodu snajper, słychać strzały bardzo głośno e, i wyraźnie. Jest gość. Tam jest jeden i tam jest drugi. Mamy ludzie, dwóch kolesi. Nie da rady, no nie da rady. Mamy dwóch gości, będą nas bić z dwóch stron. Więc ludzie, złapaliśmy przedtem disconnecta. Nie udało się, teraz próbowaliśmy dalej coś porobić. Też się nie udało. Patrzcie, jaki on ma fajny celownik. Nie wiem, co to jest w ogóle za celownik, ale jest mega spoko, nie? Bo widać z daleka, e, co się dzieje. Dobra, dzięki za oglądanie, ludzie, trzymajcie się. Do następnego, cześć wam.